Tunel pod torami w Kobylnicy. Powiat poznański w czołówce rankingu Związku Powiatów Polskich. Dwudziestolecie gazety i plebiscytu. Zamiast przejazdu kolejowego z rogatkami siedemdziesięciometrowy tunel pod torami. Zamiast skrzyżowania sygnalizacją świetlną rondo. Takie są założenia budowy bezkolizyjnego przejazdu przez tory kolejowe w Kobylnicy. Inwestycja będzie kosztować około czterdziestu milionów złotych. Właśnie podpisana została umowa na dofinansowanie budowy tunelu przez P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Dofinansowanie otrzyma powiat poznański, który poprzez Zarząd Dróg Powiatowych w Poznaniu będzie realizował inwestycje w Kobylnicy.
Mam nadzieję, że zdążymy rozliczyć tę inwestycję, bo przecież to są też środki unijne. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ta inwestycja powinna być rozliczona, więc mamy strasznie mało czasu. No ale mamy dobrych partnerów, bo mamy gminę Swarzędz, mamy P K P P L K.
To jedno z większych zadań wspólnie realizowanych ze starostą, ale nie jedynym, bo ja powiem tak, w historii z pięciu największych zadań, które będą w tej chwili rozwiązując wszystkie problemy drogowe, no to cztery opieramy na współfinansowaniu ze starostą.
Dzięki inwestycji w Kobylnicy zwiększy się bezpieczeństwo w ruchu kolejowym i drogowym.
Dla nas też trzeba podkreślić, bardzo ważnym elementem tego wspólnego działania jest likwidacja przejazdów w poziomie szyn, czyli miejsca potencjalnie niebezpiecznego, bo mimo zabezpieczenia przejazdów bardzo często ludzie i pojazdy wjeżdżają mimo zakazu na tory i dochodzi do sytuacji niebezpiecznych.
Inwestycja będzie prowadzona etapami, a to ma zapewnić kursowanie pociągów i wykorzystywanie przejazdu ulicą Swarzędzką. Pierwsze samochody przejadą tunelem oraz przebudowanym węzłem drogowym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Powiat poznański zajął drugie miejsce w ogólnopolskim rankingu gmin i powiatów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To konkurs prowadzony przez Związek Powiatów Polskich. Lepszy okazał się tylko powiat kielecki. Również do powiatu poznańskiego trafił tytuł Superpowiat. Jest to rodzaj uhonorowania mistrzów wśród samorządowych liderów, tych, którzy rozwijają się na licznych płaszczyznach.
Drugie miejsce, super powiat, niezwykle ważne, bo cały czas się rozwijamy, cały czas poprawiamy swoją działalność, cały czas doskonalimy. Ten ranking jest tak skonstruowany, że są oceniane i gminy, i powiaty. Powiaty oczywiście w kategoriach zależnych od ilości mieszkańców. Oczywiście nasz powiat wykracza poza te wszystkie Ilości mieszkańców, bo nawet ranking i twórcy ustawy o powiatach nie przewidzieli, że tak duże powiaty będą. Ale to wcale nie przeszkadza temu, żebyśmy konkurowali w tej kategorii największych powiatów w Polsce. I dla mnie to jest niezwykle ważne, bo każda konkurencja powoduje stałe doskonałe, doskonalenie jakości swojej pracy, jakości pracy zarządu, jakości pracy także urzędników.
Sportowiec najpopularniejszy, pan Roman Pietrzak.
Roman Pietrzak, specjalista w quadratlonie, czyli pływania, kolarstwa, kajakarstwa i biegu, wygrał drugi raz z rzędu plebiscyt na najpopularniejszego sportowca gminy Murowana Goślina. Zwycięzcę plebiscytu od dwudziestu lat wybierają czytelnicy dwutygodnika Murowana Prawda. Nagrody wręczono na balu sportowca w gościńcu Winnica koło Skoków.
Jest to uznanie kibiców, naszych znajomych, przyjaciół, rodziny. I to jest takie fajne, ktoś nas widzi, ktoś widzi ten nasz trud. To jest wspaniała, wspaniała rzecz, to jest fajne, fajne uczucie po prostu.
W czołowej piątce plebiscytu znaleźli się także biegacze długodystansowi Marcin Mazurkiewicz, Sebastian Kaproń, Mateusz Juskowiak, przedstawiciel sportów walki i Katarzyna Maj-Adamek, która także uprawia biegi długodystansowe. Ogłoszenie wyników dwudziestego jubileuszowego plebiscytu na najpopularniejszego sportowca to zarazem jubileusz dwudziestolecia dwutygodnika Murowana Prawda ukazującego się w gminie Murowana Goślina.
My utrzymujemy cały czas ten sam poziom nakładu, ten sam poziom czytelnictwa, podobne grono reklamodawców, bo zdołaliśmy przekonać tutaj mieszkańców gminy, naszych odbiorców, że spełniamy pewną misję, taką lokalną misję.
Honorowy patronat nad plebiscytem Gośliński Sportowiec Roku objął starosta poznański Jan Grabkowski. Trwa nabór wniosków na dofinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na terenie powiatu poznańskiego. Wnioski można składać osobiście lub drogą pocztową do wtorku trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku.
Mamy do dyspozycji dwa miliony złotych przeznaczone na dofinansowanie tego typu działalności. Chcę powiedzieć, że od lat, od kiedy zaczęliśmy tego rodzaju działalność, to jest sporo milionów, bo to jest dziesięć milionów, które przeznaczyliśmy na ratowanie dóbr kultury, jak my to nazywamy. To są kościoły, to są dworce, to są dwory, to są różne piękne miejsca.
Grand Prix w halowej piłce nożnej o Puchar Prezesa Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej. Hala Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dopiewie piętnastego i szesnastego lutego od godziny ósmej. Początek bezpłatnych szkoleń informatycznych dla osób, które ukończyły dwudziesty piąty rok życia. Gminny Ośrodek Kultury w Kleszczewie piętnastego lutego godzina siedemnasta. Spotkanie historyczne z doktor Izabelą Szczepaniak, na które zaprasza Biblioteka Miejska w Luboniu osiemnastego lutego o godzinie siedemnastej. Więcej informacji na stronie w w w kropka powiat kropka poznan kropka p l.